Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, Donald Tusk stracił największą szansę. Donald Tusk mógł zostać prezydentem Polski. Teraz na pewno już nie. Jest mi bardzo przykro, powiem Państwu, nawet mieliśmy dyskusję z Jankiem wielokrotne. Ja uważałem, że te wszystkie działania, które robi Donald Tusk, to są przygotowania do tego, żeby on jednak zgłosił swoją kandydaturę na prezydenta. E, nie stało się to. E, mamy kandydata Rafała Trzaskowskiego, musimy e, na niego głosować, musimy go bronić przed tym, żeby nam go e, nie skrzywdzono, bo takie plany trwają. Natomiast mm, jest mi przykro, że Donald Tusk mm, zepsuł tę szansę, bo to była szansa nie tylko dla niego, ale dla nas wszystkich. E, wiecie Państwo, wtedy, kiedy mm, Donald Tusk tak szybko odpowiedział na propozycję mm, pana premiera Kosiniaka-Kamysza o tym, żeby była jedna lista, żebyśmy poszli zjednoczeni do wyborów, ja myślałem, że to jest właśnie ten ukłon w kierunku Donalda Tuska, żeby został kandydatem na prezydenta. Pomimo tego negatywnego elektoratu, który się nie zmienia, bo on, on jest tutaj, zażegnałby te spory w koalicji, bo byłby duży problem, żeby wychodzić jako kontrkandydat. Na pewno P S L nie poparłby Szymona Hołowni. Szymon Hołownia no, miałby dużo większy problem z tym, żeby stała się kontrkandydat Donalda Tuska. Dla Kaczyńskiego byłby to wielki kłopot. Ja myślałem, powiedzieć Państwu, jak tak prześledziłem to, co robił wcześniej pan prezydent Rafał Trzaskowski przed ogłoszeniem jeszcze prawyborów i jego kandydatury później na prezydenta Polski, no to to nie było zbyt roztropne, chociażby to, że zaczął tą wojnę z krzyżami. Wiecie Państwo, przed mm, przyszłymi wyborami to był, dla mnie to był jednoznaczny prognostyk, no bo polityka jest no, to brudna gra, wiecie Państwo, że ktoś e, no, zrobił kłopot e, Rafałowi Trzaskowskiemu, że on zajął się tym tematem, ponieważ powiem Państwu tak, Równie dobrze mógłby się zająć na przykład kwestią tych schodów smoleńskich i miesiączek smoleńskich, tych, którzy, które no tak dzielą społeczeństwo. A on zajął się krzyżami. Ale jak zajął się tym, no to jest jasne, że on już pre- jako prezydent nie będzie chciał, nie będzie chciał kandydować na prezydenta teraz. Okazało się, że jest inaczej. E, To, co zrobił Donald Tusk i tą propozycję Kosiniaka-Kamysza, którą odrzucił. No widzicie Państwo, mamy to, co mamy teraz. Mamy panią Biejat, mamy mm, pana Zandberga. Pana Zandberga pewnie byśmy mieli, bo go Kaczyński do tego zobligował. Jak wiecie, to Kaczyński <laughs> rozkazał, żeby pomóc zebrać e, Zandbergowi głosy. Zresztą dzięki temu, że Zandberg wtedy przystąpił do tej rywalizacji, Lewica nie była w parlamencie, Kaczyński mógł tyle lat nas dręczyć. Ale to już jest temat na inny program. I wiecie Państwo, Donald Tusk miał realną szansę. Donald Tusk, który potrafił wrócić do Polski i potrafił skonsolidować społeczeństwo, te wielkie sukcesy, pamiętacie, czwartego czerwca marszu, później pierwszego października, tego typu wydarzenia przesądzają o wyniku wyborów. No i oczywiście no, świetna kampania e, wyborcza. Te wszystkie spotkania, te wszystkie działania, chociażby e, z panem Kołodziejczakiem czy mecenasem Giertychem. Bardzo dobry pomysł. Naprawdę bardzo dobre pomysły. I chociażby ten taki radykalizm, bo to jest potrzebne, trzeba się odróżniać, nie ta, nie ten symetryzm, to kiedy oni tak wyli, że Donald Tusk wyszedł i powiedział prawdę, że powinno, powinni pójść silni ludzie i wyprowadzić Glapińskiego. Tak. My żeśmy tak patrzyli na to i sądziliśmy, że te rzeczy zaczną się wydarzać, to znaczy ludzie mm, y, y, związani z mm, PiS-em, ludzie związani z tamtą stroną tej sceny politycznej byli przerażeni. Uważali, że rzeczywiście już po nich idzie <laughs> Prawo i Sprawiedliwość pisane z małej litery. Był ten wielki entuzjazm społeczny, było wielkie poparcie, które zaczęło przeciekać przez palce.
Przez y, brak zdecydowania, przez no niestety błędne te, tą, tą politykę kadrową, bo co niewątpliwie, jak widzimy już wcześniej, Donald Tusk powinien dokonać, nie wiem, czy dokona tego jeszcze, czy nie, powinien dokonać jakichś zmian w rządzie, przynajmniej na tych kluczowych stanowiskach dotyczących Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Administracji, oczywiście, bo tak jak wiecie Państwo, nieustannie, no, pan Siemoniak to wielka pomyłka na tym stanowisku jednym i drugim, czyli koordynatora do spraw służb specjalnych i, i M S W I A. Sami pamiętacie, że pan Kierwiński jest dużo lepszym organizatorem, dużo lepiej sobie radził. Natomiast y, trzeba przyznać, że między innymi e, podpuszczenie tych kretów PiSu spowodowało to, że pan Kierwiński no, odszedł, musiał odejść. I wiecie Państwo, jak widzicie, pan profesor Bodnar, który no niewątpliwie autorytet prawny, bardzo porządny człowiek, ale za mało zdecydowany. To ten początek tych zmian, może później tacy ludzie mają tutaj swoje miejsce, jeżeli chodzi o te kluczowe stanowiska. Może już po tym oddzieleniu prokuratora generalnego od stanowiska ministra sprawiedliwości, to wtedy tak, ale teraz nie. I wiecie Państwo, i teraz ten, ten strach przed wykonywaniem takich e, normalnych, konkretnych, radykalnych posunięć. No bo widzicie, jak funkcjonujemy. Funkcjonujemy tak, że ja już mówiłem o tym, o tym z Jankiem, tak, ja już mu to powiedziałem, bo to, to, że my mówimy o tym Donaldowi Tuskowi, to jest niezwykle ważna sprawa. Niewątpliwie spotka nas w związku z tym <laughs> różnego rodzaju konsekwencje. Będziecie Państwo świadkami tego wszystkiego, ale musimy mówić prawdę. I wiecie Państwo, Donald Tusk miał tą szansę. On by był prezydentem Polski. Teraz już nie, bo po raz kolejny nikt już nie uwierzy Donaldowi Tuskowi, bo Donald Tusk powie, że on musiał wo- wobec tej sytuacji międzynarodowej teraz zająć się Europą. Wiecie Państwo, Podobnie było tak powiedzmy od dwa tysiące trzynastego roku i w dwa tysiące piętnastym w końcu PiS przejął władzę, a to można było zahamować, bo ten spisek był widoczny jak na dłoni. No ale zajmowali się nim ludzie. Mówię o aferze taśmowej, mówię o tych wszystkich działaniach, o tych kłótniach wewnątrz służb specjalnych, bo niestety w związku z konfliktem w służbach specjalnych, no to ta władza została utracona na rzecz PiSu. To był taki prezent dla nich. I my teraz dalej ten prezent dajemy. To jest naprawdę niezwykle dziwne, bo ja rozumiem, że wielkim osiągnięciem Donalda Tuska jest to, że e, dowiózł K P O. Tak, dowiózł pieniądze. Dowiózł to, czego nie mógł e, dowieść PiS. Oni robili różne rzeczy, stawali na głowie. E, Morawiecki popierał to już de facto ten Zielony Ład. Więcej, on nawet podpisał to, że w Polsce do pewnego tam już czasu mają być te najstarsze samochody już wycofane z ruchu. Wiedziałem, że to, że to się nie przyjmie, wiecie Państwo. Oni po prostu chcieli obiecywać, żeby tylko dostać pieniądze. I Kaczyński, i Morawiecki, później chcieli się z tego wycofywać. Byliśmy skonfliktowani ze wszystkimi. E, pamiętacie Państwo awanturę o, o tutaj kopalni Turów. Pamiętacie Państwo o te wszystkie problemy z Komisją Europejską, z wymiarem sprawiedliwości. Jedna wielka awantura, jedna wielka wojna. I teraz, kiedy rzeczywiście Donald Tusk ma misję, ma, chce być no, jednym z najważniejszych polityków w Europie, chce zrobić to, żeby Europa miała zdolności obronne. Wszystko się zmieniło w związku z tym, że jednak Donald Trump wygrał wybory. Ale wiecie Państwo, bez mm, zabezpieczenia sobie tyłów, o tak to określę, możemy być tyłami, mnie to nie przeszkadza, bez zabezpieczenia sobie tutaj porządku, no w Polsce Donald Tusk polegnie, bo Tutaj bez jasnego pokazania nam wszystkim, że złodzieje zostaną ukarani. Poza tym, no szanowni Państwo, przejdziemy do konkretów. Dlaczego nikt nie rozwiąże tej Izby Kontroli i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego? Przecież to jest jasne, że ta izba będzie takim zarzewiem do kontestowania wyniku wyborów. Ona to zrobi. Na pewno zrobi to i no to będzie miejsce do podpalenia Polski. Wyjdą ci ludzie, którzy nie są sądem i powiedzą, że wybory nie odbyły się w sposób legalny. Dlaczego wcześniej nie podziękować tym ludziom, nie zrobić tego, co mówi pan sędzia Tuleja, co mówią inni mm, prawnicy, autorytety prawne, żeby po prostu ich już przestać wynagradzać, nie pozwalać im odprawiać tych swoich działań w budynku Sądu Najwyższego. Niech idą do sądu. Niech sąd idzie do sądu. Zabierze im się to miejsce. Gdzie oni pójdą? Na Nowogejską, przepraszam, na Nowogrodzką, do Jarosława Kaczyńskiego? Tak samo z Trybunałem Konstytucyjnym. No przecież wychodzi pan profesor Bodnar i pan profesor Bodnar mówi nam coś, co nam się później ciężko, tak powiem, aż odbija na naszym spokoju wewnętrznym. No wychodzi pan profesor i mówi, że to nie jest sąd, że to nie są sędziowie i dalej im płaci. I dalej im płaci, ma jakieś dziwne, dziwne pomysły dotyczące tego, jak, no ten, jak leczyć syfilisa pudrem. Naprawdę, no, szanowni Państwo, to trzeba w sposób radykalny skończyć. Dlaczego w dalszym ciągu płacimy na ten wytwór Jarosława Kaczyńskiego i, i, i jego ulubionej kucharki, pani Przyłębskiej, i teraz na którego czele stoi kolega Zbigniewa Ziobry, pan prokurator Święczkowski. No przecież po prostu trzeba podziękować, zamknąć tych sędziów, którzy zostali wybrani bezprawnie, ich już tam nie wpuszczać. Dlaczego K R S, który również został wybrany bezprawnie, mówię o Krajowej Radzie Sądowniczej, też otrzymuje pensję, jest dalej w jakiś sposób przez nas utrzymywany. No, ma, ma, ma swoją siedzibę. I zdecydujcie się, albo te instytucje działają prawnie i zgodnie z prawem, mówię w szczególności właśnie o tej izbie e, sądu, o tych dwóch izbach e, nowo powołanych przez PiS w Sądzie Najwyższym, albo bezprawnie. Jeżeli bezprawnie, no to jeżeli ktoś z nas by próbował po, powoływać się, nie wiem, na, przywłaszczać sobie funkcję, przepraszam, odpowiadałby. Skierować do nich pisma, że mają zaprzestać, nie, nie robią tego, koniec, pozamykać, nie wpuszczać tam i, i, i już. I, i nie będzie tego potencjalnego zarzewia do konfliktu. Nie będzie e, tych czerwonych pasków w, w telewizji Sakiewicza, czy jeszcze w innej, pokazanej, że e, Izba Sądu, że Sąd Najwyższy nie zgadza się z wyborami. Nie będzie tego, nie ma tego. Niech oni teraz podrą mordę, że, że Izbę im rozwiązano. Lepiej późno niż wcale, bo spytacie się, dlaczego teraz. No lepiej późno niż wcale. Pan premier Tusk, to jest, to są błędy, które się nawarstwiają. Gdyby pan wcześniej wystartował w tym wyścigu wyborczym, mielibyśmy już inną sytuację, jeżeli chodzi o skonsolidowanie tutaj yy, tej koalicji piętnastego października. Sam pan widzi, jakie teraz są olbrzymie awantury, są napięcia w pana partii. No, Kaczyński takich napięć w partii wtedy był u szczytu władzy, a pan u szczytu władzy nie miał, a pan ma. Yy, tak żeśmy, mówiąc brzydko, przebimbali wybory prezydenckie wtedy, kiedy startował prezydent Komorowski, wtedy, gdyby od początku robić te rzeczy, chociażby normalną kampanię wyborczą, to na pewno Duda nie został prezydentem. Nie było tak. Tu cały czas te wszystkie błędy to nie są kwestie tego, że jakiś genialny karzeł z Żoliborza, strateg z Żoliborza, on tutaj wprowadza swoją koncepcję. To jest to, że oni siedzą i patrzą, że my jesteśmy naprawdę fujarami. Bo oni e, po piętnastego października byli przerażeni. Oni myśleli, że to się wszystko zacznie dziać, bo władzy się nie dostaje. No, panie premierze, władzę się zdobywa. I Tutaj ja jestem w ogóle zdziwiony, to co żeśmy rozmawiali z Jankiem. Przecież skoro wykonaliście już część tych działań, po której oni są wściekli. Czy wy sądzicie, że jeżeli teraz nie wykonacie tego, co jest niezbędne, to o czym ja mówię, to znaczy uniemożliwicie im dalej y, tej destabilizacji państwa, bo to jest destabilizacja państwa, to oni potraktują was jakoś łagodniej? Bo zatrzymacie się w tej chwili i pozwolicie im do tego, żeby w Polsce wybuchło coś w rodzaju jakiejś, nie wiem, wojny domowej. Mam nadzieję, że tego nie będzie, bo ludzie nie będą chcieli zgodzić się, że PiS wrócił do władzy. Czyli no, gdzie no, demonstracje uliczne, jakieś mm, walki pomiędzy Polakami, bo do tego może dojść, bo ludziom jest niezwykle przykro i nie pozwolą sobie na to, żeby złodzieje znowu zatriumfowali. No panie premierze, no tak, szanowni państwo, zobaczcie, no, ja znowu poruszam ten temat, żeby Ziobro, no facet, który odpowiada za tyle zła w Polsce, za rozwalenie właśnie tego wymiaru sprawiedliwości, za te ewidentne tematy, które powinny być już za chwilę w sądzie, nie są, dotyczące defraudacji pieniędzy, za Pegasusa, za dręczenie ludzi. On wychodzi, opowiada o tym, w jaki sposób on i jego ludzie byli dręczeni. Facet odpowiada za to, że no chyba pierwszy raz w naszej historii wiceminister sprawiedliwości uciekł, prawda, na Węgry. No coś, coś niebywałego. Zobaczcie, i on, facet posiada, e, tak jak twierdzi, arsenał broni i on straszy e, i używa tego argumentu w sytuacji, kiedy e, no, działa prawo. Działa prawo. I państwo nie reaguje. Wiesz, jak to wygląda wizerunkowo? To wygląda fatalnie. I to się będzie naprawdę odbijało na tym, że część z tych ludzi, tych, którzy stali do tej w pół do trzeciej w nocy, czy coś, nie pójdzie na te wybory prezydenckie. Po prostu nie pójdzie, powie, że ma to, że ma to wszystko w nosie. Przykro mi było, że będę to musiał, będę to musiał mówić, ale te decyzje zależą od pana, panie premierze. To pan dalej trzyma tych nieudaczników, to pan e, pozwala na to, żeby no, toczyło się w takim tempie, żeby to właśnie tak szło. E, o tych poprzednich błędach już e, mówiłem.
To jest ostatni dzwonek. To jest naprawdę ostatni dzwonek, żeby po prostu e, im stanąć naprzeciw i nie pozwolić rozwalać państwa. Bo to jest ironią losu, że oni niczego nie wygrywają, nie zdobywają. Oni po prostu włażą w miejsca, które my powinniśmy dawno zabezpieczyć. Oni włażą, oni są szczęśliwi z tego, że tak jak zwykle, tak jak Kaczyński mówił, że ten imposybilizm, prawda, że Donald Tusk nic nie może. To fatalne jest, że, że tak to dalej jest. Szkoda, że pan, panie premierze, już stracił tę szansę na bycie prezydentem, bo pan by tę prezydenturę wygrał. To by nie zamykało panu drogi do tego, żeby pan był liderem w Europie, wręcz wzmocniłoby tutaj pana. To był błąd. To był wielki błąd. Teraz? Teraz już nie może pan do tego wrócić. Mówmy sobie uczciwie, musi, musimy wszyscy wspierać Rafała Trzaskowskiego, ale to za mało. Dlaczego pan zgadza się, żeby C B A w większości, w dziewięćdziesięciu tam kilku procentach ci ludzie są pana przeciwnikami? Jakby pan tam przyszedł jeszcze, powiedzmy tutaj w Alei Ujazdowskiej, zobaczył pan w wielu pokojach jakieś pana memy z panem, jakieś tarcze strzelnicze, jakieś napisy rudy taki, rudy siaki, für Deutschland. To było mile widziane. Pan to trzyma, to towarzystwo obok siebie. Pan pozwala, żeby najważniejsze sprawy w państwie prowadziło C B A. Pan pozwala panu Siemoniakowi, żeby służby specjalne de facto były dalej w rękach pisowców. Żeby prokuratura była de facto w rękach pisowców. To jest wasz błąd, nie nasz. Można spróbować teraz zacząć go naprawiać, przynajmniej jeszcze przed wyborami, bo te wyborami są, te wybory są niezwykle istotne. To jest naprawdę już ostatni dzwonek, żebyście to zrobili. A pan, jeżeli będzie mówił nam argumentami, że pan ma tyle roboty za granicą, tak, ma pan. Ale to jest tak, że nagle usuwa się panu ziemia spod nóg, a pan mówi, że pan będzie tam robił. Nie, musi pan tutaj sobie mm, utwardzić ten grunt, żeby pan miał jakieś podparcie. Bo to się wszystko rozwali, rozjedzie, a my nie jesteśmy temu winni.
Musimy na wiosnę wyjść i pokazać, ilu nas jest. I pójdziemy, pójdziemy pod pałac Dudy, jeszcze będzie, pójdziemy do Kaczyńskiego. Tak, panie premierze, tak musimy, tak musimy zrobić. E, miał pan szansę. Mówiliśmy, proszę zorganizować wielki marsz przeciwko temu, co robi Duda. Mógł pan to zrobić w rocznicę wygranych wyborów piętnastego października albo w rocznicę e, tego marszu pierwszego października, tego naprawdę wspaniałego zrywu społecznego. Olbrzymi marsz. Pamięta pan? Trzeba było mi pokazać. To zmienia sytuację i tutaj wtedy e, rzeczywiście oni już nie mają tej legitymacji społecznej. Ta część ludzi, która e, i tak będzie e, chciała was wsadzić do więzienia, bo was wsadzą pierwszych, e, nic nie zmieni, czy wy zostawicie im te ich te zabawki, które zabetonowały Polskę, czy nie. Dziwię się, że tak robicie i dziwię się, że nam to wszystko tutaj chcecie zgotować. Może się opamiętacie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. E, bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Nie, chyba że oni już wymyślą niedługo, że się z Państwem spotykać nie będę mógł, ale ja to jakoś obejdę. Jak wiecie, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jesteśmy wieczną opozycją. Nie wolno mówić prawdy, ale trzeba mówić prawdę. Zawsze tą prawdę będziemy wam mówili. Panie premierze, to od pana zależy, od pana decyzji. Już nie chodzi o to, że jest winny Siemoniak, Bodnar czy Korneluk, czy jeszcze ktoś inny. To pan. Albo pan się zdecyduje, albo nie. Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.